Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. To, co się dzisiaj działo, to masakra. Zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, aby tego nie przegapić. Ikony za fut Champions. Yy, Damian wpadł otworzyć nasze nagrody za elitę. No i sami zobaczcie, co się działo. Lecimy. I kolejna paczucha za czterdzieści pięć tysięcy. Ogólnie zauważyłem, że bardzo często w tych paczkach za czterdzieści pięć tysięcy jest gorszy drop, ale teraz jest Winter albo ikona! Nie, Winter, ja pierdzielę! Meksyk, S P, okej, Herrera, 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 osiemdziesiąt sześć, ale mam wrażenie, że on jakoś warty za dużo nie jest. To karta, tak patrzę, z trzydzieści tysięcy może będzie warta, oprócz niego nic w paczce nie mamy. Herrera, no trzydzieści pięć czterdzieści, w tym przedziale kosztuje. Ajajajajajaj, mamy małego trolka, mamy małego trolka Herrera, ale mamy pierwszego Winter e, Refresha trafionego. Kolejne dwa potężne piki. I czy w nich, czy wśród nich będzie Son? Nie będzie. Ale będzie Stindl. No ale to jest karta potem na osiemdziesiąt sześć plus. No i kolejna paczucha. A właściwie kolejny pik. Jest Dybala dziewięćdziesiąt! Pff. Mamy to, mamy to. Paulo Dybala. Okej. No to wybieramy Paulo Dybala dziewięćdziesiąt overall. No i mamy to, mamy to, proszę Państwa. I kolejna paka. Za pięćdziesiąt tysięcy. No tutaj był ten Dybala. Czy po Dybali będzie boom? Jest boom ikona czy Winter? Winter, okej, ale jaki? Hiszpan. Hiszpan Winter Elo to będzie Bernat. Okej, ciekawe ile Bernat kosztuje. osiemdziesiąt pięć Walkout Winter Refresh Bernata. E, no ta karta, jak da się cień, jest jak najbardziej acceptable, ale zobaczmy, Bernat e, między dwadzieścia pięć a trzydzieści. No, troszkę lepszego mogli go zrobić, ale naprawdę to konto było szczęśliwe. Nasza podróż teraz do Azji. Na razie do Hiszpanii. Na razie się trochę będziemy wygrzewać razem z Suso. Ale czy obok tego Suso zawita do nas on? Neuer dziewięćdziesiąt! Wow! No to ciekawie. Zapomniałem o Neuerze, że jest. I kolejny dziewięćdziesiąt pik trafiony. Nice! Manuel Neuer. Okej. No i teraz paka za pięćdziesiąt tysięcy. No i zaraz jeszcze potężny Ones to Watch. Ale na początek jest Winter Refresh. Boże, ja nie otworzyłem paczki z Winter Refreshem Francja. Bramkarz, Hugo Lloris. Nie, Boże, Areola. <laughs> To niezły Lloris. Areola, okej, osiemdziesiąt siedem. Nice. Okej. To jest ciekawa karta, to jest ciekawa karta. Jestem ciekawy, jaka jest wartość tego Areoli. Bo jak zwykły Areola osiemdziesiąt dwa broni tak wyśmienicie, to ten osiemdziesiąt siedem może mieć jakąś swoją wartość. Oprócz tego Hernandez y, oraz Brandt, Areola warty w okolicach czterdziestu tysięcy, czterystu, no czterystu tysięcy, okej, okej. Tyry, tyry. No i tutaj, zobaczymy.
Pierwsza paczuszka i mamy ekrany. Mamy... Ej, czy to nie jest ikona? Czy to nie jest ikona? Nie. Ikona! Ikona! Środkowym nie Nesta, Maldini! Nesta dziewięćdziesiąt dwa! Co się dzieje? Matko Boska! Tak właśnie coś za biało tam było. Nesta dziewięćdziesiąt dwa overall. Matko jedyna. Łopierunie. I ta karta też jest grywalna, ta dziewięćdziesiąt dwa. Jak jeszcze dasz mu cień, to ta karta jest chora. To ta karta jest chora. Z cieniem. Zobaczmy, zobaczmy, co oprócz tego Nesty jeszcze w paczce mamy. Jest tylko Khedira, okej. Ale to była paczka wymienna. I ten Nesta sześćset tysięcy kosztuje. No ale to na pewno podreperuje budżet albo i Nesta do pierwszego składu wiedzie, kto to wie. No i teraz paczka za pięćdziesiąt tysięcy. I uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Jest Winter Refresh. Jest Włoch. Jest P O i to będzie Florencji. Okej, ta karta jest naprawdę ciekawa i wydaje mi się, że wartość tej karty musi być równie, e, ciekawa. Ale zaraz to sprawdzimy, zaraz to potwierdzimy. Oprócz niego Martinez, a Florencji, e, sto tysięcy końców, sto tysięcy końców, więc jak najbardziej takiego Florenciego, e, szanujemy i bierzemy do klubu. No to zobaczmy. Mamy jakieś ekrany, to są za Rivalsy. Jest walkout, jest kolejny walkout i to z Francji, i to S P D, to musi być N'Golo Kanté! Łopierunie! N'Golo, N'Golo Kanté! Kapitalny traf, kapitalny zawodnik. Coś pięknego, coś pięknego, N'Golo Kanté. No, to jest, to jest piękna historia. Zobaczmy, czy coś oprócz tego N'Golo Kanté w paczce mamy. Jest tutaj Pepe, ale to jest mało istotne, bo jest N'Golo Kanté. Tylko teraz jest taka sytuacja. Czy jest wymienny, czy niewymienny w klubie? Tak, na całe szczęście. Był w klubie N'Golo Kanté wymienny. I ta wartość dwieście czterdzieści tysięcy, a ten N'Golo Kanté był kupowany za trzysta sześćdziesiąt dziewięć, e, siedemset sześćdziesiąt sześć spotkań zagranych. No piękna historia. Moi drodzy, a my już jesteśmy na koncie Legendary Angels. No i zobaczymy, czy coś ciekawego nam tutaj wydropi. Wybierzemy paczki niewymienne, bo istnieje prawdopodobieństwo, że będzie ta paczka z medium ikoną, a jeżeli będzie paczka z medium ikoną, no to przydadzą się jakieś wysokie, y, overale. No i teraz przed Państwem cztery paczki za trzydzieści pięć tysięcy. No i zobaczymy, czy coś ciekawego, e, wypadnie, czy jakieś ekrany, czy jakieś wysokie overale, a może i walkouty. Zaczynamy co najmniej ekranami, a nawet walkoutem, o kurcze. I to z Brazylii.
I to S O, to musi być Thiago Silva, okej, tego pana już dobrze znamy. Yy, Thiago Silva osiemdziesiąt siedem. Fajny overall, fajna narodowość, można coś tam pokombinować pod kątem, y, S B C-ków. Yy, oprócz tego Silvy już nic tutaj nadzwyczajnego nie widzimy, ale paczka ok. No to druga. Druga paczka za trzydzieści pięć tysięcy i kolejne ekrany. Wiedz, że coś się dzieje, ale tym razem już tylko zakończymy to wszystko ekranami z Portugalii. No to Carvalho, Visca, coś w tym kierunku, ewentualnie Danilo Pereira. I w sumie nie wiadomo kto, zaraz się okaże. William Carvalho. No dobra, kolejna paka za trzydzieści pięć tysięcy. No raczej trzy ekrany z rzędu nie są prawdopodobne. <laughs> Ale nie na tym koncie, na tym koncie jest wszystko prawdopodobne. Kolejne ekrany. E, tam powiedziałem chyba przez przypadek Visca. Oczywiście Visca nie mógł być, bo jest, e, zbocznik tutaj Skyhon, też P P, ale miałem na myśli Pizziego po prostu na P P, nie wiem czemu powiedziałem Visca. E, oprócz Callejona, czy coś nadzwyczajnego? No raczej nie, raczej nic. No, otóż to. No i ostatnia paczka za trzydzieści pięć tysięcy. Nie będzie tu ekranów, nie będzie tutaj ekranów. Jednak są cztery paczki, cztery razy ekrany, jeszcze Inform Walkout, może Son! Holandia, czyli to będzie ten Werkhaus, jakoś tak, ten z Wolfsburga, co hat-tricka strzelił ostatnio. E, no tak, no tak, ale okej, ten Inform też się przyda pod kątem nawet przepalenia. Więc naprawdę rewelacyjne nagrody za Division Rivals. Fajnie, że wybraliśmy niewymienne. E, jeszcze tam był motorniczy, fajny styl gry, okej, jest, jest git, jest git. No już teraz przechodzimy nagrody za fut Champions. Tutaj mamy Golda dwa, zapomniałem o tym, ale faktycznie, bo wbiłem G trzy, ale mi tutaj dograli do G dwa, ale okej, dobra, zobaczymy, co będzie z pików. Jak będzie Son, to będzie piękna historia. I uwaga, pierwszy pik jest tragiczny, Herelle. osiemdziesiąt dwa to jest chyba jeden z najgorszych, jakie dzisiaj tutaj trafialiśmy z pików, bo zawsze był ten osiem cztery, osiem pięć, ale no to się dobrze nie skończy. osiemdziesiąt cztery Suso, więc te piki nie warto było. Kolejna paka za dwadzieścia pięć ka. Tyry, tyry. I mamy, mamy, mamy ekrany. Okej, za to fut Champions będzie Winter czy... Nie, Winter, to jest Winter. Okej, ale... Duńczyk Eriksen! Eriksen dziewięćdziesiąt jeden, Matko Boska za G dwa! Wypada nam on, niesamowity Eriksen! Ta karta jest przecież chora! O pierunie! O pierunie! Moje nagrody są niesamowite w takim przypadku. No, słabe piki, ale wszystko zostało oddane właśnie w tej paczce za dwadzieścia pięć tysięcy. Eriksen warty dwieście tysięcy coinsów. Nice! Kolejna paczka, a zarazem ostatnia już, e, na tym koncie i zakończymy to ekranami. Kolejnym Winter Refreshem.
Matko Boska, co się dzieje? Hiszpania. L O, no to to będzie Bernat, ale niesamowite są te nagrody za fut Champions tutaj. Na tym koncie Bernat Walkout, Winter Refresh. No tego bym się nie spodziewał. Czy coś jeszcze oprócz tego Bernata możemy dostać w paczce? Nie możemy. No ale to są naprawdę wspaniałe nagrody yy, za te nag... <laughs> Wspaniałe nagrody za te nagrody. No to niezły Janusz. Wspaniałe nagrody, słuchajcie. Jeszcze te zmiany pozycji też są ekstra. Yy, no pięknie, pięknie. Dobra, i teraz paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Sprawdźmy, co tym razem wyleci. Będą ekrany, no ale tutaj będzie już walkoucik. O kurde, ikona, ikona, ikona to jest, ikona! Matko Boska, Argentyna, ikona! P O! Zanetti, matko jedyna! Dwie ikony w tym pack openingu za fut Champions! To się dzieje naprawdę, to się dzieje naprawdę, dlatego mówię, podawajcie mi prędzej swoje niki, jak mam wam otwierać nagrody, bo mogę wam podkręcić ten dropik, jak widać. <laughs> Jest Zanetti! Coś pięknego! <laughs> Ale jaja! <laughs> What the hell? Co się dzieje dzisiaj? No. Ja pitole! Kolejna ikona dzisiaj, nie? To jest hit. Zobaczmy, co oprócz tego Zanettiego będzie, ale od razu widziałem, że to są te białe e, flary, a nie te Winter Freshowe. E, oprócz niego nic nie ma, ale czy ktoś się tym przejmuje? Dobra, leci kolejna paczka, kolejna paczka z Winter Refreshem. E, no i pytanie, i zagadka, czy coś ciekawego e, tutaj wpadnie? Bruno Fernandes jest poszukiwany natychmiastowo. Czy będzie Portugalia? Jest Cornet. <clears throat> Halo, Damian?
Oskar, jestem w śmigłowcu.
<laughs>
Będę za trzynaście minut.
Dobra, ląduj, ląduj na dachu tak jak zawsze, Damian. Bez odbioru, bez odbioru, Damian.
Teraz jestem. Na razie.
Tylko żeby, żeby te kartony pączków nie pospadały.
Spokojnie, spokojnie, są na lince.
Dobrze, czekamy.
Na razie.
<laughs> Na razie. <laughs> Damian helikopterem leci, co za... To już odwaliło od hajsu. Ja pierdzielę.
Dobra, rączki.
Dobra, to moi drodzy, zaczynamy. Okej, moi drodzy, odbieramy nagrody za Division Rivals i za Elite dwa. W końcu udało się nam wbić e, dobrą rangę. Ze mną jest P L K D, witam serdecznie, gościnnie.
Cześć.
E, także Damianek też tam będzie tutaj pomagał. E, myślę, że tutaj wybierzemy nagrody niewymienne.
No, oczywiście, bo jak masz trafić takiego Dalglisha, to i tak będziesz grał nim do końca gry.
Tak jest. Ale głównie i tak chodzi o to, żeby e, mieć na Winter Refresha karty niewymienne.
Okej, czyli <laughs> nie Dalglish mówisz.
Hmm.
No dobra, no.
Nawet starczą wysokie overale. A są, tak, za Ajax e, w czwartej chyba, coś takiego.
Ej, ty masz paczki za pięćdziesiąt k? W jakiej ty lidze jesteś? Co ty gadasz?
No.
A ty? Albo w piątej.
W piątej jestem i... To, znaczy byłem w drugiej i takie gówno jest w drugiej.
To No właśnie ja dlatego uważam, że nie ma sensu być w tych wyższych dywizjach, bo i tak się robi te swapy i...
No tak, to co?
A się jeszcze męczysz i niepotrzebnie denerwujesz, a...
Dokładnie. Nie ma fanu.
Zaczynaj, Damian, po prostu zaczynaj.
Tryhardowanie. To co? Zbanuj tutaj Adama Kusińskiego. I otwieramy mega paczkę, spróbujmy trafić.
A, pierwsza paczka. Tak szukam.
Nie ma ekranów, nie...
A, gdzie jest?
Choć czy ja wiem, chyba są.
Nie, nie było. Teraz ja mam się nauczyć?
No, masz inny monitor.
Teraz ja mam się nauczyć?
Bo ja mam...
<laughs> Ale wtedy ja tego nie kumałem, ty mi pokazywałeś palcem wręcz, a ja tego nie widziałem. <laughs> Mam trzydzieści, siedemdziesiąt miejsc na playliście.
Czemu nie ma kamerki?
Gdzie, jak kamerki nie ma?
Wyłączyłeś kamerkę.
Wow. Dobra.
I czekaj, coś się dzieje? Ach, dobra.
A czy... A dobra, zobaczmy. Kolumbia. S O. Sanchez.
Davinson Sanchez. No to pod S B C akurat.
Okej, okej. A była kamerka, jak my mówiliśmy? Że ja otwieram stąd.
Ale jakim cudem ona się wyłączyła?
Właśnie nie wiem, jak się włączyła. Damian, coś tu białego masz. <laughs>
Wycierałem się.
Ja pierdzielę. Ej, w sumie nie wiem czemu tak, ale okej. Oprócz Sancheza jest Rugani. No, okej. Damianie, kontynuuj. <laughs> Dobra, teraz są paczki za pięćdziesiąt tysięcy.
Tak jest, za pięćdziesiąt koła. Taka...
Okej, czyli tutaj już...
To jest jak paczka za sto tysięcy, tylko w połowie.
Tak. Jest, Toty! Damian, trafiłeś mi Toty.
Messi! Neymar!
Brazylia, tylko nie Neymar. Jest.
Thiago Silva, uff, Felipe.
Nie, Felipe, o Boże. Nie chcę Neymara, bo mam L S-a Neymara. Eee, już bym wolał jakiegoś Firmino czy coś takiego, nie?
No racja, no weź. Masakra.
To by miało, to by miało ten sens.
Pokaż mi. No to co, lecimy z nagrodami za elitę.
<clears throat> Tak jest.
Oskar, specjalnie na swoim koncie nie trafiłem dobrego player picka, by ci się odwdzięczyć za tego Cristiano Ronaldo. Powiedz mi, czy znajdziesz tu Elita dwa? Ty dobry jesteś.
Tak, Elita dwa była.
Twój najlepszy wynik, czy...
Nie no, miałem dwadzieścia sześć cztery z dwa trzy razy, ale od jakichś trzech miesięcy moja najlepsza ranga.
No to gratulacje, Oskar.
No, dziękuję. Ale ile lukru tutaj jest.
Z... <laughs> Znajdziesz miejsce dla Sona?
<laughs> Eee...
Ale bieda, tylko trzy player picki, mogliby dać już cztery, tak. No ale za to jakie player picki, prawda? Oskar, zamknij, zamknij oczy, dobra?
Czekaj.
Ja chcę ci zrobić niespodziankę.
Czekaj. Bo z tymi padami jest tak, że ten mikrofon tak łapie.
Dobra, dobra.
Dobra. Eee...
Zamknij oczy, proszę zamknij oczy.
Dobra, no zamknąłem.
Robię ci niespodziankę.
Okej.
trzy, dwa, jeden, go!
Ale potem już patrzę. Czy jest niespodzianka?
Eee, jest wysoka ocena ogólna.
Okej, czyli za... Ale Gerard Moreno, tak?
Trafiłeś go już dzisiaj sto razy. Tak.
No to, to jest jeden zero. <laughs> jeden zero. Nie, no to jest dramat. No dobra, ale wysoka ocena to jaki plus?
No ale budujemy napięcie.
Uwaga.
To jest to, to jest to Sonaldo!
O Jezu, ale fajnie, że aż pięć wyborów jest.
Jest to chyba Suso będzie taki najlepszy, bo Hiszpania, jakieś S B C, ten Weghorst, taka narodowość.
Tak, tak, tak. Pod S B C Suso.
Dobra, teraz robimy rytuał.
Eee, rytuał.
Trzeba wyjść.
Okej.
Gdzie to jest?
Okay. Rytuał przedłużania.
Dobra, to słuchajcie, jeszcze tutaj dwanaście minut temu, a to już czytaliśmy. Brakuje trzech lajków do rekordu, pamiętajcie, by teraz zostawić lajka, obserwujcie, udostępniajcie streama i teraz trafiamy Sonaldo po raz pierwszy. Więc to trafiliśmy coś lepszego.
Jest, jest Kamil Glik. Ale inne zdjęcie ma teraz Kamil Glik.
No ładny, dostał zdjęcie, po prostu je dostał, ale ten Klosterman, weź go zobacz.
Ale... A właśnie, kurczę.
No.
Ale nie no, Polaka, Polaka, Polaka.
Podsłapy.
Nie będzie...
Podsłapy taki.
Kamil Glik.
Kamil Glik podsłapy mówisz, czy do pierwszego?
Nie, nie kuś, nie kuś.
Ale on się łączy z Ben Yedderem jak coś.
O właśnie, na S P D można dać pozycję.
To mi sugerowali widzowie właśnie, żeby Ben Yeddera połączyć z Glikiem i zamiast Kumana. Według mnie to nie jest zły pomysł.
Można, można pokombinować, można pokombinować, no ale teraz przechodzimy do wisienek na torcie, bo jest paczka.
To trzeba zrobić w stylu, Oskar.
Tak.
Trzy, dwa.
Dwa, jeden. Pączek ugryziony, jednocześnie paczka otwierana. A w środku wypływająca marmolada po... No Jezu. Ale w paczkach za sto ka nie ma w ogóle walkoutów, chociaż Varane może to uratować, S P.
Kamde.
No nie, Tolisso, dramat, co są co paczki teraz?
Tolisso.
Jak w tej paczce z trzema ifami nic nie trafię, to ostatni raz wbijam elitę. Już tylko, ja już się chyba tylko na top sto skupię, wiesz?
No ja dlatego nie wbijam, nie?
Myślę fut Champions.
Ale tak, tak najlepiej.
No, bo to już, kurde, to jest lipa.
Coś mm, zawsze sto dwadzieścia ka za te quicksellowane informy możesz dostać, nie?
No dobra.
Zawsze coś.
Otóż to, otóż to. <laughs> No dobra.
Chcesz to widzieć?
No, <laughs> mogę?
Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, dzieci w każdym wieku, Hyun Min Son. Pamiętajmy również, że walkoutem jest Kamil Glik, oby ten walkout w ogóle był. Są ekrany. To już jest pozytyw. Jest walkout.
Jest walkout.
Korea, Korea, Korea.
Polska wykrakał! Jest Kamil Glik! Chyba nic nie możemy uratować już, co? Jak tak pomyślę, osiem cztery Hamdallah, tak? Klosterman może być, ale nie wiem ile on jest warty. A tylko chyba Klosterman. Może to uratować? Jest Herelle i Stefanowicz.
Piętny.
O, serio? Taki tani?
To inwestować trzeba.
No, bez kitu.
Z- zamknij oczy.
No, naj...
Ja, ja chcę zrobić ci niespodziankę, Oskar, okej?
No dobra, ty, ale... Dobra, Damian.
Są, są urodziny, chodzi o niespodzianki. trzy, dwa, jeden, go.
Okej.
Jakich piłkarzy lubisz? Opowiadaj mi.
Okay. Ci, co grali w Manchester United, czyli na przykład Bruno Fernandes, Ibrahimowicz.
Mhm.
Nie wiem, czy ktoś tam jeszcze grał. Mm, wydaje mi się, że może być ciężko. Mm, nie wiem, jaka tam może być narodowość jeszcze ciekawa. No chyba, że ten Ake jeszcze. No ten Ake jeszcze taki do zaakceptowania byłby, ale wydaje...
Powiem ci, że masz napastnika, który ci się naprawdę przyda.
Okej. Okay. <laughs>
Legenda futa, legenda futbolu.
Okej.
Niedawno zakończył karierę reprezentacyjną.
Masz Zlatana.
Jak? Jaka paruwa! Nie, byś się chyba bardziej podjarał w sumie, ale tak przez chwilę ten. Uwierzyłem w to już. Ja pierdzielę Bernat, nie. Nie o takiego Bernata walczyłem. No dobra. No co ja z tym Bernatem mogę zrobić? No nic nie zrobię. Nic nie zrobię z tym Bernatem.
Pod Neymara masz.
No i zobaczymy kolejne nagrody za elitę przed nami.
No, na, zaczniemy od Kamila Glika, ok?
Ale czy będą świetne trafy? Dobra.
Dziękuję.
Tak jak mówił, tak zrobił?
Tak? No chyba tak, oczywiście.
Tak, tak, tak. Nie no, tak, Kamil Glik.
Ale dobry pod S B C on jest.
Tak.
Okej, mamy Kamila Glika, to teraz Moreno, ok? I na samym końcu ten Son. Chyba mamy układ.
Eee, nie będzie teraz Moreno, no właśnie. Ale na końcu będzie Son.
No Weghorst, bo Bundesliga tego Hamdallaha, trudno.
Mhm. Dobra. Żarty na bok. No czas trafić coś fajnego za tą elitę. Błagam. Yy, player picka o losową... A, okej. No, może w przyszłości. A, jest Pepe! Ulala!
czterdzieści ka kosztuje.
Nie.
No pięćdziesiąt.
Nie ma opcji.
No tak.
Ale to jest dobra karta, fajna.
Ale ja wiem, grałem nim dzisiaj. Tej nie ma na rynku, no słuchaj.
Nie ma na rynku, no to widzisz, jakie pięćdziesiąt ka. Już widełki muszę mu zmienić.
dwudziestu czterech rzadkich graczy.
Paczka za sto tysięcy.
Ikona.
To byłoby ciekawe rozwiązanie. Ale jest inform bez walkoutu, Francja.
No, inform.
To będzie
Ten z player picków, co z cieniem fajnie by chodził.
Herle, Herle.
Herrera.
O, bardzo dobrze odmienione tutaj mamy.
Ej, ale może być tu jeszcze Mbappe na przykład w środku, nie? Bo inform...
Nie, nie może, nie, nie.
Może być. Tak.
Walkout nie może być.
Dobra, tam kłamiesz.
Gulczas jest za to.
Ale nie taka zła paczka. Jest Awar.
Gündogan, Willian, okej.
Razem to zróbmy, Oskar.
Okej. trzy, dwa, jeden.
trzy, dwa, jeden. Z dajmy mu ten milion.
Poszła.
Dajmy mu ten milion.
Paczka z trzema informami za elitę. I tu musi być Son. Korea! Jest walkout. Korea!
Nie!
Polska! Biało, czerwoni. Kamil Glik po raz kolejny. Nie jestem w stanie wyjaśnić e, fenomenu w paczkach za elitę ostatnimi czasy kart, które tutaj trafiamy. No, podobny zestaw. Jest również Stefanowicz, tylko że tutaj jest Berghaus.
Ale ty naprawdę trafiasz coś takiego i się zastanawiasz, czy warto się męczyć.
No właśnie nie, dlatego ja często gram już do jakiejś tam po prostu sobie rangi.
To nie ma sensu. Znaczy, no fajnie, możesz spikselować, masz te dodatkowe trzydzieści koła, no ale tyle się trzeba męczyć, chyba że dla pingwina to nie jest męka to.
Yy... I to tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten odcinek. Tak jak widzieliście, pełno się działo tutaj różnych rzeczy, także zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i na razie.